Siemanko widzowie, witam was na nowej serii Surroundead. Ogółem szkoda, że mnie trochę dawno nie było ogółem, no ale no przepraszam was bardzo. Odechciało mi się nagrywać odcinki, miał tam wlatywać z CS-a co tydzień odcinek. Odechciało mi się grać w CS-a, no i co mam wam poradzić, no. No i nie wiem, no. Dobra, no to chyba przechodzimy do nowego save'ika, nie? Dobra. Jak może się nasza postać nazywać? Jack niech będzie. Jack. O. Nie wiem, tak mi przyszło na myśl. Ale niech będzie miał 21 lat. Tam trochę ciemniejszej karnacji będzie. Tutaj, no nie wiem, może być takie coś. No to zostawiamy. Tutaj busie. Znaczy usta, przepraszam bardzo. No niech będzie takie. Brodę? Nie, brody nie bierzemy. O, brwi akurat takie ładne są. Ogólnie ja grałem, widzowie, w tą grę. Mam 20 godzin przegrane, trochę się grało. Ale nie przeszedłem tej gry jakoś za bardzo ogółem. No i co, chyba bierzemy standard. Ja nie chcę tam się jakoś trudzić, a i tak trudna jest ta gra. No, znaczy, no trudna, no taka mniej więcej, no jakby to powiedzieć. Okej, ładuje nas. Okej. Jesteśmy na jakiejś polanie. Gdzie my możemy być? Stacja, gaz stacja. Jak widzicie, w lewym górnym rogu mamy jakiś tam quest, jakiegoś questa, ale jest tam wywalony jak na razie. Mamy dojść tutaj safe zone'a ogółem. Mapa jest dość duża. Nie byłem w każdej lokacji ogółem. No i co? No idziemy lutować. No gaz stacja jakaś. Czy coś fajnego będzie? Choć wątpię. Jakieś zombiaczki tam są. A i teraz tak. Sprawdźmy. Aha, my jesteśmy tutaj. Tu się oznaczyło. A, nie mogę tego przeszukać. Nieładnie. Raczej nic nie będzie ogółem. No, przeszukuję. 36 dolarów. A to nie jest aż tak dużo, no ale zawsze coś, tak? Dobra, sprawdzę sobie tutaj tą kasę fiskalną. O, 34, 3 baterie i wire cuttery. O, kompas. Wow. Nawet fajne.
O, tam jakieś zwierzątka widać w tle. Tutaj nic nie ma. O, jakieś auto? Czego to jest auto? Sprawdzamy. No widzowie, mi się zdaje, że to będzie taka seria, gdzie będziemy mogli sobie pogadać. O, scrap. Scrap ogółem się przydaje dość w tej grze. Z niego się fajne rzeczy da zarobić ogółem. W dzisiejszym odcinku chyba będzie celem zlutować to miasto, albo tutaj, chociaż, nie, może dzisiaj dojdziemy do safe zone'a. Choć wątpię. Co tam się dzieje? Słyszeliście to, widzowie? Ja się trochę wystraszyłem normalnie. Dziwne, dziwne. Dobra, biegniemy dalej. Nie wiem, ta gierka jest, z tego co wiem, robiona przez jednego ziomka chyba. Ziomek dość dużo pracy wkłada w tą gierkę. Czy system jest jakiś rozbudowany tutaj robienia tutaj w tej grze, czy... Znaczy budowania w sumie bazy? No moim zdaniem jest rozbudowany. Tutaj jak widzicie możemy mieć... Dużo jest tych slotów. Co my możemy w ogóle craftować, bo już nie pamiętam. Jakiś workbench, ognisko, mołotowa. Lead, czyli to nogi jak macie złamaną. Bandaż. Okay. Raksy to dwa klofy. Dwa klofy. Dobrze. Dobra, biegniemy dalej. Dobra. Gdzie my możemy być? Jo, pierwszy fight, pierwszy fight. Jezus Maria, ale ten mieczyk, co ja mam jakiś taki średni jest. Oj, przykucnąłem. Ale emocje. Ło, przytrzymałem. A w ogóle jak się przytrzyma lewy przycisk myszy, to robicie wtedy, ale musicie najpierw prawy przytrzymać, nie? Robicie wtedy taki mocny shot, tylko że to zabiera dużo staminy. Gdzie my jesteśmy? What? Czy ja nie poszedłem w tą stronę? Jezus Maria, widzę, ja nie poszedłem w tą stronę. Dobra. Zrobię wam tutaj timelapse, żeby was nie zanudzać już przez chwilę.
Okej, widzę, jesteśmy już blisko, to są chyba... Nie wiem, co to jest za budynek. O Jezu, chciałem jej z zaskoczenia tak od tyłu, żeby jakieś criticalsy jej zadać, ale się nie udało, okej. Nie wiem, jakiś budynek jest. Wydaje mi się, że to jest to ogółem. Ale nie wiem, mogę się mylić. Tu jest jakaś góra. Ammo container. Amunicja się chyba powinna zrespić w tym. Jezu, ile amunicji. Ja nie mam jak jej wziąć. Nie mam ani backpacka, ani nic. No patrzcie, widzowie, no to jest. O, wyglądam jak... Nie wiem, jak jakiś spawacz. Dobra, przeszukujemy teraz to. Co to jest? O, plecak! Idealnie się złożyło. Jakaś książka? No, można przeczytać. Love. Olej jakiś. Tam nie wiem, co to jest, nie umiem angielskiego, zostawcie mnie. Ale dobra, można chociaż wziąć te ammo. Patrzcie. To jest 4,5 ACP, to jest pewnie do shotguna, to jest 308, a to jest 9 mm. O nie, chyba biegnie do nas. Biegnie. Okej, może nas jednak nie widzi. Patrzcie, widzowie, nie widzi nas. O, widzi nas jednak! Dwóch, dwóch! O nie! To jest chyba mój koniec. O nie, on wybuchnie. O kurczę. Nie wiem, jak ja żyję. Ilu ich tu jest? Trzech zombie to już jest bardzo dużo jak na początkowy poziom rozgrywki. O mało mnie tutaj nie zatukły. Dobra. Idziemy zlutować ten budyneczek. Może coś tutaj będzie. Jeju, ile ich tu jest? Dobra, ja się muszę do nich skradać chyba. Apartments building. Co to jest? Amunicja jakaś. Aha, no. Aha, jesteśmy tutaj. Żeby iść tutaj, to niedaleko jest akurat to miasteczko. Dobra, idziemy na cichacza, go załatwimy. Patrzcie, zadaje się więcej obrażeń, jak się ten od tyłu bije ich. Te nie mają nóg, albo nie potrafią chodzić. Chodzić. Szybko, szybko bijemy go. No nie, jak on mnie uderzył? No to jest oszukana gra. Aha, mamy połamaną nogę, fajnie. Naprawdę fajnie. Ojej, o, to się przyda, bo tutaj można jedzonko wkładać. To się też w sumie przyda. O, no to można włożyć. Dobra, przeszukujemy cały ten budyneczek, całe te apartamenty ogółem. Może coś fajnego się znajdzie. O, bandaże jakieś.
Okej, okej, szukamy. O, jakaś książeczka. Dobrze, może tutaj coś fajnego zrobię. Energy bar. Aha, to pewnie staminy dodaję. Przyda się. Biorę. Dobra, musimy znaleźć splinta. Jakieś trash bagi, random. Może coś fajnego dropnie. Sleeping bag, proszę, będziemy mieli jak spać. Gunpowder to nam chyba niepotrzebne, jak na razie to nie biorę. Okej, idziemy tu. Coś jest? Są jakieś, nie wiem, szafeczki. Jedzonko ma, no, to jedzonka to jak na razie nie biorę. Dobra, lodówka. Dobra, zjem sobie. Dobra. Tutaj. Resistanal. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, nie hejtujcie mnie, proszę. 133 dolary. To jest chyba dość mało. Z tego co pamiętam, bo ja grałem w tą grę, nie wiem, dawno już. O! Siekiera! Jo. O, a w ogóle będę tak niszczyć te ubranka, bo to będzie przynosić klofa. A jak widzieliście, będzie można, o właśnie, bandaże craftować z tego klofa. To już to są nawet te lepsze bandaże, co 15, a nie tylko 10. Fajnie jakby się udało splinta znaleźć albo skraftować, bo mamy tą złamaną nogę. A dwa skrapy kosztuje i jedno ten, no może się przydać. Dobra. Tutaj coś fajnego. Jakaś czapeczka. Założę sobie. Będę stylowo wyglądać. A, nie widać w sumie różnicy. Fajnie, mocne, mocne. I tutaj. Może jakiś lepszy plecak? Krab. Może być. Dobra. O, mikrofale się to przeszukać. Może jakieś picie dropnie, bo mam 73% już tylko. A to dość mało, nie powiem szczerze, mało. O, butelka alkoholu. Chodźmy, mogę robić. Biorę. Mówię. Dobra. Weźmiemy sobie teraz to. Sofa. To nam niepotrzebne jest sofa. Na razie. Ale nie wiem, czy może tutaj nie będziemy się osiedlać.
Postawię to, jakbyśmy mieli tu kiedyś wrócić. Baterię. Przecież wire cutter mam, to czemu ja mogę tego otworzyć? Może jakieś inne potrzeba, nie wiem. Dobra. Szukujemy teraz to. Lodówka. 18 slotów! Aha, a moje w ogóle nie ma. Jo, dobra, ten trochę upo. O, tutaj jakieś worki. Worki ze śmieciami. O! Koktajl Mołotowa. I gaz can, a on jest wypełniony? O tak, dobra. Idziemy dalej wyżej. To jest już chyba ostatnie piętro, tak. To jest ostatnie piętro. O, ale fajny balkonik. Może tutaj się osiedlić? To jest tak środek mapy. Tutaj są jakieś w ogóle dziwne rzeczy. Airfield. Wow. Chyba tutaj się osiedlam. Nie wiem, ale to jeszcze przemyślę. Przemyślimy. Możecie dać znać w komentarzu, czy się opłaca tutaj, czy może gdzieś indziej. Choć jeszcze nie eksplorowaliśmy dużo mapy, ale no jak na razie mi to tutaj pasuje ogółem, no. O, namiot. Wezmę, postawię tam na dole, jakbyśmy mieli tu wrócić. Czy nie wiem, mi się zdaje... No, tego to nie biorę. Mi się zdaje, że to jest bardzo dobre miejsce na bazę. O, picie. Przyda się, bo tu się akurat dość często trzeba pić w tej grze, z tego co pamiętam. Dobrze. O, proszę. To jest do robienia lepszych bandaży. Nie wiem jak to po polsku jest, bo ja sam nie wiem angielskiego, proszę mnie nie hejtować. Znaczy coś tam jakieś podstawy potrafię, ale... O, pod shiftem w ogóle się szybciej da przeszukiwać. Dobra, pod J. Pod J mamy takie coś. Mamy tutaj jakieś wiki i skillsy. Jeden. Okej. Oj, escape nacisnąłem. Dobra. Która jest godzina, bo tutaj się chyba da sprawdzić 15, ale tam to chyba... Tam się najwyżej legniemy gdzieś w mieście. Ja tam pobiegnę, żeby was nie nudzić, zrobię wam tutaj timelapsa albo cięcie po prostu. My się widzimy. Okej, widzowie, jesteśmy już tutaj w tym mieście. O nie, ten wybuchający. Bo się smuga za nim. Się szybko, szybko. Dobra, nie dostaliśmy tym. Dobra, nic nie miał. Szkoda. Okej, ich jest trzech. Na szczęście jest multishot w tej grze. Nie trzeba ustawiać go. Lock. Ciekaw jestem, co... Nie pamiętam już, co im się otwierało. To sobie użyję. O, kolejna baba. To jest... Dobra.
Oznaczyło nam się. O, jest. Special container. Jakiś boss. Nie pamiętam za bardzo, czy tutaj się. To jest chyba w ogóle szpital, ale z tego co pamiętam, bossy tutaj były chyba tam jakieś mocniejsze i niemocne. Dobra, przeszukujemy. Medyczne rzeczy ponoć tutaj się respią. Znaczy ponoć, no to jest szpital, tak. Okej. Trzy bandaże, dużo. Fajnie, że bandaże się tutaj respią, bo się przydadzą. O, kolejne bandaże. Dobra. Trash bagi. Okej. A, no. Fajny lucik, jak na trash bagi. Dobra, medical crate, kolejny. Painkillers, medical 25. Przyda się. W ogóle użyję sobie jednego bandaża, żeby mieć więcej HP. Dobra, tu coś jest? O, jest. Dobrze, przeszukujemy to. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jakaś maseczka niepotrzebna. Można ją przerobić na kolofa? Nie można, szkoda. Okej, jakiś kolejny krejcik medyczny. Sprawdzamy. Splint. A to już nie ma złamanej nogi. Nie. Dobra. Kolejny krejcik. Splint. O. To w ogóle zbieram, bo z tego co pamiętam, to jak mieliście brudną wodę macie, to to się przydaje akurat, bo tutaj woda bardzo szybko schodzi. Jak widzicie, już mam 55%, to dopiero nawet nie minęło pół godziny, więc dość szybko. To się przydaje, bo to jest z tego co pamiętam do oczyszczania tej wody, w sumie jak sama nazwa wskazuje. To jest water. Nie, nie przeczytam tego, zostawcie mnie, nie umiem czytać po angielsku. Trudne słowo się trafiło. To w ogóle czytam, bo ja nie wiem, co to dodaje. Point. O, dwa już. Nie, to się przyda bardzo. Ile tam jeszcze tych pięter? A, w ogóle pod T się da w ogóle pierwszą kamerę ten włączyć. Tutaj nie ma tylko trzeciej. Charcoal. Fajnie, bo ten slot zajmuje 7 już 140 dolarów kosztuje. Broken Medical Crate. No dzisiejszym celem odcinka jest chyba zabić tego bossa, co tutaj ponoć jest w tym mieście. Ej, my już chyba jesteśmy w ogóle na dachu tego. Co to jest?
O, bo znaleźliśmy ten kredyt cały, co tam jest napisane. Ja w sensie tutaj się respi military. Yo, ale co to są za rzeczy? FNFL, okej. L. CR jakaś. Vector. I magazynek do fala. A ja 7, 6, 2, 9, 5, 12. Nie mam amunicji, a to jakiej? 308. Yo, mam. Kurde, wziąłbym wszystko, no ale gdzie? Dobra, muszę pomyśleć, po co mi to? Kiedyś się to znajdzie. Kiedyś się znajdzie, tak? Czy jak ja bym to... Craft. 1, 2. Craft dropet. 2. I chyba wezmę to, bo tego nie mam jakby. O, i znikł. Jeszcze coś. Wezmę to. Kurde, mała amunicja. Już się noc robi. Dobra, chyba się położymy spać. Tak. Aha, musi być 19:30. Jak która jest? 17:50. A. Ale ten Chris Vector też mnie trochę tak ten, ale nie mam nawet do niego maga, więc nie wiem, czy go wezmę. Dobra, która jest? Mogę już się położyć spać? Za pół godziny. Okej. Jak znajdę amunicję, to może sklirujemy tego bossa. To nie wiem, czy 17 kulek starczy, bo nie wiem nawet, ile on ma HP. A. Jakiś... O, to samolot leci! Rzucił coś. Na mapie oznaczą. Dropy rzucił. Biegniemy do tego. Chyba nie sklirujemy chyba tego bossa, widzowie, dzisiaj niestety, bo biegniemy zobaczyć, co to jest. Jakieś airdropy. To by się jakiś GPS, gdzie można widać. Blisko to. Jejku, te zombiaki.
To tam przy tym, a tu... Gdzie on jest? O kurczę, nie będę miał jak odbiec. O nie! O nie, wybuch! Ej, to zleciało. Przecież ja mogę zjeść to, przecież już mam. Kurczę! Jejku, te zedy. O, dwa raks. Mogę przez to przeskoczyć? Mam to od razu to zrobię. W ogóle co znaczy raks. Ciekaw jestem, czy dookoła się respią tego dropa za to, czy tutaj na tej miejscówce się tak po prostu zrespiły. Medical supplies airdrop. Okej. To jakieś fajne medyczne rzeczy. Zostaw mnie tym erem. O! Large medkity jak 400 dolarów? Jejus. Kity bym wziął, bo... Dobra, wywalę. Tam jeszcze. O, tam jest. Dobra, zlutujemy to i chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo nie chcę was zanudzać za bardzo. Okej. Ja. Ajajaj. Jo, 762. To jest tego. 7 naboi tylko. Musiałbym coś wyrzucić. By tu wyrzucić. Bardzo mam. Was bym o to prosił. Military. Podbija zasięgi, ogółem mi się trochę wybija, mam nadzieję. Kamera. Jeju, ile tego tutaj jest? Czy... Taki. Co to może?
No i chyba tym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Jak widać, no nie jesteśmy coś jakoś za bardzo gear. No ale co? To jest początek rozgrywki. Kiedyś będziemy on top. Tyle. No i chciałbym wam podziękować za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie łapkę w górę, subika, podbicie ten film, jak jesteście na telefonie. No i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Pa!